Cześć, ja się nazywam Pawel Birecki i dzisiaj opowiem Wam o trzech zasadach, których się trzymam, żeby tworzyć dobre K P I. Zapraszam. Pierwsza zasada to odpowiedzieć sobie na pytanie, po co ten K P I jest nam właściwie potrzebny. Bo jak wiadomo, powszechnie podstawowym zadaniem K P I jest wspieranie procesu decyzyjnego, więc warto sobie zawsze odpowiedzieć na pytanie, ok, to jakie decyzje dzięki temu K P I-owi, dzięki, dzięki wynikom, które on pokazuje, ja podejmuję, albo na ile on wpływa na moje decyzje, na ile on mi pomógł ograniczyć koszty w ostatnim czasie, na ilu klientów dzięki niemu zdobyłem, ilu wypadków w pracy uniknęliśmy. Bo niestety yy, bardzo często K P I, które używamy w firmach, są po prostu ozdobą. Yy, Ktoś się wymyślił, ktoś stwierdził, że fajnie by było coś takiego mierzyć, albo ja chcę widzieć coś takiego na tej tablicy, a tak naprawdę są to martwe dane. W żaden sposób nie wpływają ani pozytywnie, ani negatywnie na biznes. Znaczy, może negatywnie, bo utrzymywanie i tworzenie każdego K P I kosztuje, tak? Ktoś musi go opracować, ktoś musi go policzyć, ktoś musi go przekleić do PowerPointa, wydrukować, powiesić na tablicy, zespół musi go przejrzeć, zarząd musi go przejrzeć i czas tych wszystkich ludzi kosztuje. Także utrzymanie każdego K P I kosztuje i pytanie właśnie, czy te K P I, które mamy albo które chcemy wdrożyć, faktycznie dadzą nam, organizacji, wartość, która jest warta tej inwestycji. Także to jest pierwsza zasada, którą się kieruję, czyli odpowiedzieć sobie na pytanie, po co ja w ogóle ten K P I potrzebuję. Jeżeli go nie potrzebuję, to może nie warto go robić, mimo że wszyscy dookoła to robią. Druga zasada. K P I mierzą efektywność procesów, a nie ludzi. Bardzo spoczy-, często spotykam się z tym podejściem, że K P I to przecież mierzy naszą efektywność, jakość naszej pracy. Ale jest to, y, bardzo zły i szkodliwy paradygmat, bo bardzo często spotykałem się z patologiami, które z tego wynikają, gdzie nawet cała organizacja, mierząc jakiś wskaźnik, przykładowo dostaw na czas, miała tendencję do wymyślania, ok, to co my możemy z tych dostaw, których nie dostarczyliśmy na czas, wyłączyć z tej kalkulacji, bo to nie była nasza wina. Tak, żeby faktycznie pokazać wynik, który odzwierciedla jakość naszej pracy. Jaki efekt mamy dzięki temu? Dzięki temu mamy, ok, zielono na tablicy, ale to, w jaki sposób klienci odczuwają poziom naszych dostaw, jest zupełnie inne. Więc powoduje tak naprawdę to tendencję do ukrywania problemów. Drugą taką tendencją jest nie mierzmy tych K P I-ów, bo przecież nie mamy na nie wpływu. Chodzi tutaj o wskaźniki dotyczące stref szarości w organizacji między działami. Także do końca nikt na nie nie ma wpływu, ale kolektywnie jako organizacja już tak. Albo wskaźniki związane z działaniami, które musi podejmować klient. Jaki my wpływ mamy na klienta? Bo jak klient nie da, klient coś zmieni, klient nawali, to przecież nie jest nasza wina i lepiej na to w ogóle nie patrzeć, w ogóle tego, przepraszam, nie pokazywać w organizacji, bo jeszcze organizacja odbierze wrażenie, że to mierzy naszą efektywność i będziemy źle wyglądać. Bo najważniejszą rzeczą, którą powinniśmy mierzyć, są tak zwane outputy z naszych procesów, czyli to, co nasze procesy dostarczają kolejnym procesom w innych działach, czy w naszym dziale, czy nawet nam samym, czy jako już produkt końcowy do, do klienta, w jaki sposób to jest dostarczane, czy jest to dostarczane terminowo i w dobrej jakości. Niezależnie od tego, ile wymówek znajdziemy, że to nie była nasza wina, bo to nie ma żadnego, żadnego znaczenia. Kluczem jest oczywiście znalezienie przyczyny, dlaczego my nie jesteśmy w stanie dostarczyć, dlaczego nasz proces jest nieefektywny i podejmowanie działań, żeby go poprawić. Ale żeby wiedzieć, że jest w ogóle problem, bardzo często musimy mieć ten K P I i on nie może być w żaden sposób upiększany. Bo jakiekolwiek upiększanie K P I jest zamiataniem problemu pod dywan.
Trzecia zasada to cel nieskończony i trend. W ciągu ostatnich dwóch lat przestałem korzystać z czegoś, co można nazwać tak zwanym celem pośrednim, czyli przykładowo dziewięćdziesiąt procent O T D albo nie więcej niż pięć reklamacji. Bo zauważyłem takie efekty jak to, że kiedy do tych dziewięćdziesięciu procent O T D już dojdziemy, to nagle organizacja przestaje się interesować problemami związanymi z terminowością dostaw, a przecież przy takim wyniku w dalszym ciągu co dziesiąta nasza wysyłka jest opóźniona. Problem w dalszym ciągu istnieje i problem może eskalować, ale nagle firma i ludzie przestają się tym interesować, przerzucają się na inne projekty, bo przecież tutaj już jesteśmy w celu i nie musimy nic robić. Drugi, drugi efekt, z drugiej strony, kiedy mamy cel na przykład na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy osiągnąć te dziewięćdziesiąt procent O T D, ale nasze O T D za rok dwa tysiące dwudziesty jest na poziomie pięćdziesięciu procent. Więc cel bardzo ambitny, ale efekt, który obserwowałem, to jest tak zwany paraliż. Jezu, jak my teraz wejdziemy z pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu? To trzeba zrobić jakiś wielki projekt, to trzeba powołać Tiger Team, to trzeba nie wiadomo jakie rzeczy robić. Efekt jest taki, że tracimy miesiące na to zastanowienie się, jak w ogóle temat ugryźć, jak tego słonia ugryźć, a nie podejmujemy żadnych działań. Te dwa efekty są eliminowane, jeżeli my sobie powiemy, że naszym celem nie jest dziewięćdziesiąt procent O T D, naszym celem jest sto procent O T D, naszym celem jest zero reklamacji, naszym celem jest zero kosztów złej jakości. Z pełną świadomością, że prawdopodobnie nigdy tego nie osiągniemy, ale to jest na-, nasz cel, w kierunku którego powinniśmy dążyć. I zastanówmy się, co w ciągu najbliższego okresu, czy to jest dwanaście miesięcy, czy to jest najbliższy tydzień, czy to jest dzisiaj, co możemy zrobić, żeby się do niego zbliżyć. To eliminuje te oba efekty, tak? Bo niezależnie od tego, jaki wynik osiągniemy, zawsze będziemy musieli iść w stronę tych stu procent. A nawet jeżeli jesteśmy bardzo daleko od tych stu procent, ale skupimy się nie na tym, żeby osiągnąć jakiś wynik pomiędzy dzisiaj a pomiędzy sto procent w jakimś zamkniętym okresie czasu, tylko na tym, co zacząć robić, żeby się zbliżyć do tych stu procent, możemy osiągnąć bardzo szybko bardzo dobre wyniki, ale co ważniejsze, będzie to budowało też tą kulturę zgodnie z filozofią Kaizen, czy Lean Manufacturing, kulturę ciągłego doskonalenia. Jeżeli faktycznie będziemy się skupiać na tym, żeby w każdym tygodniu, w każdym miesiącu, w każdym kwartale zrobić coś w kierunku danego celu. Co tak naprawdę, e, daje mi stosowanie tych trzech zasad? Po pierwsze, bardzo małą ilość K P I, które musimy utrzymywać i małe obciążone, obciążenie związane z, z ich administracją, bo większość pomysłów, większość K P I-ów, o których myśleliśmy, że moglibyśmy zrobić, nie przechodziła pierwszej zasady, czyli pytania, czy w ogóle jest sens i co nam da śledzenie danego wskaźnika. Drugą rzeczą jest to, że jeżeli faktycznie zmienimy ten paradygmat, że K P I mierzą proces, a nie człowieka, zapewniamy dużo większą transparentność tego, co się dzieje, bo raz, że my nie ukrywamy, ludzie nie ukrywają i po prostu wyniki mamy niezakłócone żadnymi wykluczeniami czy, czy wymówkami. Po prostu jest jak jest i widzimy, czy jest problem, czy go nie ma, niezależnie od tego, czy jest to problem spowodowany efektywnością naszej pracy, czy jest to problem zupełnie od nas niezależny. Ale jeżeli jest problem, który wpływa na efektywność naszych procesów, to jest to coś, czym musimy się zająć, czym musimy się zaopiekować. No i trzeci efekt, czyli budowanie tej kultury ciągłego doskonalenia w sytuacji, kiedy nie skupiamy się na to, żeby dojść gdzieś, tylko żeby zmierzać w jakimś kierunku i robić małe kroki w tym kierunku, małe usprawnienie każdego tygodnia, każdego miesiąca. Nie jest to coś, co można dostrzec od razu, ale z perspektywy roku czy dwóch wyniki są bardzo widoczne i zarówno w rezultatach i na wskaźnikach, jak i tym, w jaki sposób funkcjonuje dana organizacja, w którym takie zasady się zastosowało. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Zachęcam Cię do podzielenia się Twoją opinią w komentarzu i zasubskrybowania mojego kanału i do zobaczenia następnym razem. Cześć!